Witam bardzo serdecznie Państwa w dzisiejsze niedzielne, upalne popołudnie. Trochę opóźniliśmy nasz program, bo czekaliśmy jeszcze, że może w trakcie ktoś się pojawi, ale myślę, że już czas oczekiwania się zakończył i możemy rozpocząć. Drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w gościnnych progach Publicznej Szkoły Podstawowej we Wrzosie. Bardzo się cieszę, że zdecydowaliście się Państwo spędzić niedzielne popołudnie właśnie z nami. Drodzy goście, tutaj we Wrzosie powstało Stowarzyszenie Wrzosowisko. Tu powstał zespół śpiewaczy Wrzosowianki, tu powstał dziecięcy zespół Wrzosiki. Oni wszyscy wraz z pracownikami szkoły, z nauczycielami, pracownikami administracji, pracownikami obsługi, rodzicami naszych uczniów, a często i dziadkami naszych uczniów, dołożyli wszelkich starań, abyście Państwo spędzili to niedzielne popołudnie w miłej atmosferze. Abyście tą odrobinę radości, którą chcemy Wam dziś przekazać, mogli zabrać ze sobą. Aby ta radość towarzyszyła Wam nie tylko dziś, ale i w kolejne dni. Aby te taneczne rytmy towarzyszyły Państwu przez najbliższy czas. Muzyka ludowa, folklor ludowy, obyczaje, tradycje to nasza historia. To nasza tradycja, dobro narodowe, a obowiązkiem każdego obywatela jest dbać o tradycję, pielęgnować i kultywować ją, często o niej mówić, a nawet i śpiewać. Naród bez przeszłości nie ma swojej przyszłości. Chyba co do tego nie muszę nikogo z Państwa przekonywać. Dzisiaj mam nadzieję, że zaserwujemy Państwu ucztę dla duszy i dla ciała. Artyści dostarczą radości i wprowadzą, myślę, w dobry nastrój, a panie z Wrzosowiska przygotowały tradycyjne potrawy, które będą pieścić Państwa podniebienie. Próbowałam, wiem, że na pewno. Czasami tylko stara fotografia przypomina nam świadectwo tamtych dni. Dziś jeszcze o tym świadectwie będą mówić artyści, którzy wystąpią na scenie, panie Wrzosowianki oraz młodzi. Kasia Rogulska i Kacper Kowalik jako panna młoda z panem młodym, ich świadkowie Iza Sulisz i Łukasz Mordka oraz zespół dziecięcy Wrzosiki. Jestem przekonana, że będziecie Państwo zachwyceni. W dzisiejszej uroczystości wezmą udział także Kapela Lipców, Kapela Rodziny Foktów, Zespół Ludowy Kalina z Marianowic, Mieczysław Zamkowski z Golędzina z panem Perkuszewskim, Piotr Binkowski, Jan Tarnowski i może uda się dojechać jeszcze kapeli Braci Tarnowskich.
Nie stójcie na dyscu, wejdźcie do środecka, o to was dziś prosi weselna matecka, o to was dziś prosi weselna matecka.
Panna młoda nie powinna szyć swojej sukni własnoręcznie, ani przeglądać się w lustrze w pełnym stroju. Piękna, słoneczna pogoda w dniu ślubu.
Płynie od wrzosu piosneczka, płynie od wrzosu piosneczka, nuci kawaler dzieweczka, nuci kawaler dzieweczka. Już wiązownica niesie wieś, wieś mnie koniku wieś, przez tę zieloną wieś, przez góry i doliny do ładnej dziewczyny wieś mnie koniku wieś, przez góry i doliny do ładnej dziewczyny wieś mnie koniku wieś.
Odprowadziłbym ją, lecz ona się boi. Odprowadziłbym ją, lecz ona się boi. Bo tam za chałupą, bo tam za chałupą, bo tam za chałupą matka z miotłą stoi. Bo tam za chałupą, bo tam za chałupą, bo tam za chałupą matka.
Z miotłą stoi. Matka z miotłą stoi, bić obiecuje. Matka z miotłą stoi, bić obiecuje. Ale jo nie patrzę, ale jo nie patrzę, ale jo nie patrzę i no ją całuję. Traktować moją córeczkę, zawsze ją szanować. O mamo kochana, po cóż to gadanie? Będę ją kochał, będę szanował, to moje kochanie.
Będę ją kochał, będę szanował, to moje kochanie. Wieziemy, wieziemy prosto od kościoła, wieziemy, wieziemy białego anioła. Otwórzcie, otwórzcie te drzwi malowane, jak nie otworzycie, wybijemy ścianę. Otwórzcie, otwórzcie te wasze pałace, bo Kasieńka zmarzła i za drzwiami płacze. Otwórzcie, otwórzcie te wasze pokoje, wzięliśmy wam jedno, prowadzimy dwoje. Otwórzcie, otwórzcie, bo nie wiecie komu, bo wam prowadzimy zięcioszka do domu. Takiego ładnego, takiego zdrawnego, w całej okolicy nie ma ładniejszego. Otwórzcie, Otwórzcie, bo nie będzie stali. Jak nie otworzycie, pojedziemy dalej. Z samego Wrzosu żeśmy przyjechali, żeście chlebem solą nas tu przywitali. A wyjdzie mamusiu z chlebem i ze solą, przywitaj córeczkę, ale już nie swoją. Witam Was na progu nowego życia. Witam Was w Waszych progach. Chlebem i solą, tradycyjnie. Co wybierasz? Chleb czy sól?
Chleb, sól i pana młodego, aby pracował na niego.
Wszędzie moja Maryneczka robotna była. Wzięła kądzioreczkę, po wsi chodziła. Jak młoda, tak młoda, moja Maryneczka robotna. Jak młoda, tak młoda, moja Maryneczka robotna.
Stoi koza przy płocie, będzie kij w robocie. Tańcuj, kozo!
Moja koza beczy, bo ją bolą plecy. Moja koza beczała, bo po plecach dostała. Moja koza beczała, bo po plecach dostała.
Tańcuj, kozo!
Moja koza beczy, bo ją bolą plecy. Moja koza beczała, bo po plecach dostała. Moja koza beczała, bo po plecach dostała.
Tańcujże, kozo, tańcuj niebogo, tańcujże, kozo, choć jedną nogą.
Niech żyją Państwo młodzi, niech żyją przez szereg długich lat, niech zaczną wódkę słodzić, bo jest tu gorzko nam. Niech żyją Państwo młodzi, niech żyją przez szereg długich lat, niech zaczną wódkę słodzić, bo jest tu gorzko nam. Sto lat, sto lat i jeszcze raz sto, sto lat niesiemy wam w darze. Sto lat, sto lat i jeszcze raz sto, bo polski zwyczaj tak każe. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Te czarne oczy były białym dniem. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał.
A co?
Wołajcie mamy moi, zawołajcie mamy moi, niechże ona przy mnie stoi, niechże ona przy mnie stoi.
Pomalutku rozbierajcie, pomalutku rozbierajcie warkoczyków, nie targajcie warkoczyków, nie targajcie.
Moi mili goście, proszę się nie gniewać, bo ja teraz będę do wianeczka śpiewać. Najpierw niech uklęknie, powie, że miłuje i swoją żoneczkę w ręce pocałuje. A teraz niech goście wszyscy zaśpiewają, bo panu młodemu muszkę odpinają. Życzę panie młode wszystkiego dobrego, byście byli dobrzy jedno dla drugiego. Dzisiaj jest wesele, jutro poprawiny, a jak dożyjemy, przyjdziemy na chrzciny. Idzie przez żołądek, bo miłość do męża idzie przez żołądek.
Drodzy Państwo, po ocepinach goście weselni mogli odwdzięczyć się datkami do koszyczka lub ofiarowując prezenty. Późniejszym zwyczajem jest taniec z młodymi połączony ze zbiórką na kołyskę, obecnie na wózek. I do takiego tańca teraz Państwa zapraszamy na dechach. Będzie kapela przygrywać, Państwo młodzi będą tańczyć z zebranymi gośćmi.
Niech będzie młodym to, co tylko może, ogromne prezenty i kopertki małe.